Napisał pan książkę na temat S L A. Jak wyglądał proces pisania książki? Jakie metody i narzędzia wykorzystywał pan do komunikacji i tworzenia tekstu, mimo postępujących ograniczeń?
W miarę postępu choroby książkę pisałem różnymi technikami. Na początku standardowo palce moich rąk uderzały w klawiaturę komputera. Później w klawiaturę uderzała pałeczka do jedzenia chińszczyzny, trzymana przeze mnie w zębach. A na koniec, kiedy mogłem ruszać jedynie głową, była to kropka naklejona na czole i kamerka, która śledziła ruch tej kropki, a potem sprytnie przelewała moje myśli na ekran komputera.
Jakie są największe wyzwania, z jakimi mierzy się pan na co dzień w związku z S L A i co według pana jest najbardziej niezrozumiane przez społeczeństwo w kontekście tej choroby?
Z jednej strony można się przyzwyczaić do tej choroby i wydaje się, że każdy dzień jest taki sam, bez niespodzianek, ale z drugiej strony każdy dzień może przynieść niespodzianki, które mogą przynieść gwałtowne pogorszenie stanu zdrowia aż do całkowitej zapaści i śmierci. Rzecz jasna, że nie myślę o tym na co dzień, bo by człowiek zwariował. Dużym wyzwaniem dla chorego i rodziny jest zorganizowanie i zapewnienie całodobowej opieki, bo przy S L A na tym etapie choroby jest ona niezbędna. W takich przypadkach niezbędna jest pomoc z zewnątrz, bo najbliżsi, mimo najlepszych chęci i starań, nie są cyborgami i nie są w stanie zajmować się chorym przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Brak świadomości społecznej i niewiedza lekarzy na temat S L A prowadzą do systemowych błędów, od opóźnień w diagnozie, przez niewłaściwe leczenie, aż po odbieranie pacjentom prawa do decydowania o sobie. Konieczna jest edukacja zarówno społeczeństwa, jak i środowiska medycznego, aby osoby chore na S L A mogły liczyć na rzetelną opiekę i szacunek, na jaki zasługują. Jednym z największych problemów, z jakimi mierzą się chorzy na S L A, jest społeczne niezrozumienie, szczególnie gdy tracą zdolność mowy. Ludzie boją się z nami rozmawiać, nie wiedzą, jak się zachować, unikają kontaktu, traktują jak rośliny. To krzywdzące i odbiera nam podmiotowość. Chory na S L A do końca życia pozostaje świadomy, jego ciało ulega stopniowemu unieruchomieniu, ale umysł jest sprawny. To jeden z najbardziej okrutnych aspektów tej choroby, bycie więźniem własnego ciała, ale nie własnego umysłu. Dużym problemem, o którym się nie mówi, jest samotność chorych na S L A.
Ludzie nie wiedzą, jak z nami rozmawiać, co prowadzi do tego, że z czasem zostajemy sami, nawet jeśli mamy rodzinę i znajomych. Dlaczego ludzie się odsuwają? Nie wiedzą, jak się zachować. Boją się, że zrobią coś źle, powiedzą coś niewłaściwego. Nie chcą patrzeć na chorobę. Niektórzy wolą udawać, że problemu nie ma, niż zmierzyć się z tym, że ktoś bliski umiera. Myślą, że nie da się z nami komunikować, zwłaszcza jeśli chory nie mówi. W rzeczywistości istnieją komunikatory, technologie wspomagające, ale niewiele osób o nich wie. Efekt? Chorzy są odcinani od świata, bo nikt nie uczy społeczeństwa, jak z nami rozmawiać. Znajomi niejednokrotnie przestają się odzywać, bo nie wiedzą, co powiedzieć. Nawet bliscy zaczynają nas traktować jak dzieci albo jak nieobecnych, choć nasz umysł działa w pełni. Co można z tym zrobić? Edukacja o komunikacji alternatywnej to klucz. Jeśli ktoś nie mówi, to nie znaczy, że nie może się komunikować. Zmiana mentalności: chory na S L A to niecierpiący człowiek, któremu lepiej dać spokój, tylko osoba, która chce być częścią społeczeństwa tak długo, jak się da. Otwarte rozmowy, zamiast bać się i uciekać, warto porozmawiać o wszystkim, tak jak ze zdrowym człowiekiem. Społeczne wykluczenie chorych na S L A to jedno z największych tabu tej choroby. Potrzebujemy edukacji, aby ludzie nie bali się z nami rozmawiać, bo największa tragedia S L A to nie tylko utrata ciała, ale bycie skazanym na samotność z w pełni świadomym umysłem.
Czy chciałby pan coś przekazać pracownikom VitalAire i opiekunom zajmującym się osobami chorymi na S L A?
Chciałbym podziękować za zakup moich książek. To dla mnie duża radość i wyróżnienie, że trafiły do waszej firmy. Mam nadzieję, że okażą się wartościową lekturą i przyniosą inspirację zarówno zawodowo, jak i prywatnie. Dla wszystkich pracowników firmy VitalAire przede wszystkim ogromne słowa podziękowania za wszystko, za to, że stworzyliście taką firmę, że jesteście, za wasze zaangażowanie w tym, co robicie, za profesjonalne podejście do pracy i podopiecznych. Bardzo cenimy to, że każda zgłoszona sprawa załatwiana jest szybko i skutecznie, że zawsze możemy na was liczyć. Także zespół medyczny delegowany do opieki medycznej to profesjonalni fachowcy, którzy potrafią pomóc, poradzić, jak postępować w codziennych, ale także trudnych sytuacjach. Którzy w razie potrzeby są gotowi pomóc w każdej chwili, kiedy zajdzie taka potrzeba.
Po tych kilku latach współpracy mogę powiedzieć, że zarówno mój zespół medyczny, jak i pracownicy firmy są dla nas jak rodzina, z którą można porozmawiać o wszystkim i mieć do siebie wzajemne zaufanie. Za to wszystko jesteśmy bardzo wdzięczni. Dzięki temu życie chorych, jak i opiekunów staje się łatwiejsze i bardziej bezpieczne. Dziękuję, że jesteście.